Burt to słoń indyjski mieszkający w Central Park Zoo. Uwielbia fistaszki, jest od nich wręcz uzależniony. Jest przyjacielem pingwinów i często im pomaga. Z natury jest miły i uprzejmy. Uwielbia sztukę i marzy o podróży do Paryża. Jest uczulony na gluten. Marzy o własnej wannie, uwielbia małe kotki i prawdopodobnie ma tatuaż. Pokonał Savio, lecz boi się myszy. Ma świetną pamięć, waży 1750 kg. Występował w wielu odcinkach. Po raz pierwszy pojawił się w odcinku Dwie stopy nad ziemią i wyżej. Jego wybieg znajduje się po prawej stronie od bramy wejściowej do zoo. Do 21 odcinka dubbingował go Adam Bauman, a później Paweł Szczęsny. Cecyl i Cegła to dwaj przestępcy pojawiający się na razie w trzech odcinkach. Cecyl jest wysoki, sprytny, niesłusznie uważa zwierzęta za głupie i nie docenia pingwinów. A Cegła jest grubszy, niezbyt rozgarnięty, szybko się męczy i łatwo odwrócić jego uwagę. Pingwiny udaremniają ich kradzieże. W odcinku Brylantowy Król kradną drogocenny brylantowy wisior ze sklepu jubilerskiego. Kiedy są ścigani przez policję, Cegła wyrzuca go przez okno do zoo. Rano wracają, żeby odszukać wisior. Tymczasem Julian przywłaszczył sobie ich łup, myśląc, że to dar od pradawnych bogów. Chodził w nim i był z siebie bardzo dumny. Pingwinom udało się odzyskać wisior i wpakować dwóch przestępców do więzienia. W odcinku Operacja Antarktyda próbują ukraść ryby z portu. Pingwinom udaje się ich pokonać, związać i zostawić w porcie, aby czekali na przyjazd policji. Chuck Charles komentuje w telewizji, że najdziwniejsze było to, iż przestępcy byli po przyjeździe policji już związani, a jeden z nich miał w spodniach żywego antara patagońskiego, co było sprawką Rico. Wystąpili również na początku odcinka Gracja na lodzie, kradnąc torebkę pani Trevor. Prawdopodobnie Cecyl i Cegła są parodią Nohala i Baryły z filmu 101 Dalmatyńczyków lub Harry'ego i Marwa z filmów Kevin sam w domu i Kevin sam w Nowym Jorku. Tylko w odcinku Brylantowy Król akcja dzieje się wokół nich. Pozostałych dwóch występują epizodycznie. Cecyl był w szkole kapitanem drużyny szermierczej. W odcinku Brylantowy Król Cecyl powiedział do kompana Cegła, a w Operacji Antarktyda Brick. Cezary to jeden z rosyjskich szympansów występujących w serialu Niech żyje król Julian na wygnaniu. Cezary i Stanisław to najważniejsze szympansy. To oni rządzą grupą. Nosi on kombinezon astronauty oraz żołnierską czapkę. Cezary poznał Juliana po pomocy rekinom. Od początku lemur wydał mu się podejrzany. Po awarii sterowca zaczął go podejrzewać. Gdy udało się wzlecić, rozpoczął śledztwo, by znaleźć sprawców. Po ujawnieniu próbuje wyrzucić Juliana ze sterowca, potem odlatuje z Panczem. Na koniec jednak bierze udział z innymi w wojnie z kotem. Na jego czapce widnieje logo Lali na tle radzieckiej flagi. A jeżeli udało Ci się dotrwać do końca odcinka, to zostaw komentarz o treści Cezary.